Panie! Panie, trzeba umyć taksóweczkę. Panie, zostajesz tam pan. Nie no, panie, dawaj MC, dawaj MC. Będzie fajny film.
No ty prowadź.
Dobra, chodź.
Czekaj, bo musiałem zrobić filmowe auto.
Szanowanie pojazdu typu taksówka. Co ty wyprawiasz tą taksóweczką?
Robię polactwo.
Wiesz, szkoda, szkoda asfaltu, nie? Wola? Czasem te taksówki.
Se zasłużyliśmy. Wszystkim.
Wiesz, jedziemy pod górą.
No, generalnie katuję auto.
Chodź na MC, jedziemy.
Piję perłę żywca białego i GBS.
Oj, się szefuncio wkurwi.
Nie no, ucieszę.
Piję perłę żywca białego i GBS. Dziwko, piję perłę i tego nie zmienię. Dziwko, piję perłę i tego nie zmienię.
No.
Dobra, trzy stówki.
Nie jestem weebem, nie oglądam anime.
Cztery stówki motywacyjne.
Nie walę konia do hentai, chyba że czasem. W Minecrafcie buduję bazę, streamuję na Twitchu i kupuję sobie basen. Nawet dwa, nawet trzy, nawet cztery. Widziałem twoją gildię, w niej są same pozery.
Sonic sobie to obejrzy.
Wchodzę na Discorda, twoja hoe na mnie spogląda. Yeah. Dziwko, piję perłę i tego nie zmienię. Dziwko, piję perłę i tego nie zmienię.
Ja ci później pokażę, jak ona zjeżdża, żeby klient był zadowolony na dole.
No, taksówką się przejedzie.
Start!
Dobra, lecimy, Mareczku.
Ojojoj. Ojojoj.
Jeszcze beczki robię.
Ojojoj.
Oj, trzeba troszkę poprawić, bo się troszkę... O. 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 Panie, ani jednej ryski. Wcale. Trzeba chyba teraz do niszczarki węgla to dać. O, cecha pozytywna wzrosła, umiejętność prowadzenia.
Piję perłę żywca białego i GBS. Piję perłę
To jest
Co robią taksówki w wolnej chwili, żeby dostać szybciej wypłatę?
i GBS. Dziwko, piję perłę i tego nie zmienię. Dziwko, piję perłę i tego nie zmienię. Nie jestem weebem, nie oglądam anime, nie walę konia do hentai, chyba że czasem w Minecrafcie buduję bazę, na Twitchu i kupuję sobie basen.
Ja pierdolę.
<laughs> Dobra, chuj.
Nawet trzy, nawet cztery.
A chuj z tą taksówką.
Widziałem twoją gildię, w niej są same pozery. Wchodzę na Discorda,
Panie, kurwa. A pan z tamtej strony, ja chcę z tej. No. <laughs>
Stawimy na rezerwie, nie?
No. Ale nie da się tutaj paliwa zużyć. Firmowe paliwo. To się...
Panie, no to firmowe paliwko. Kurwa.
A, jak idealnie ja żem wylądował.
Ja specjalnie tak zrobiłem.
A? Wiem. O, na mapie mnie widzisz chyba.
O.
O.
I cyk.
A, firmowa auto, firmowa lampa.
No nie wiem, na tym pokazuję. <laughs>
Bo klikasz shift i tam na dole masz.
Piję perłę, czasem żubrówę. Jak spotkam twoją starą, no to rucham ją w dupę. Kocham słodkie pieski, nienawidzę
Wskakuj, chłopie, no.
Panie.
Panie, backflip.
Siema, Rysiu.
No bo drę tą pizdę. Nie marzę o tobie, marzę o dziewczynie z Wixem. Refleks chudego byka, choć nie jestem
Panie, co pan robisz, no?
No, to jest Uber firmowy.
<laughs> Polskie taksówki. Film dokumentalny.
No, jeszcze za to zarabiam.
I hodujemy, jak tamte.
Firmowe drzewo!
A wiesz, że mam firmowe paliwko, a ty nie.
A chłopie mi mało pali.
Piję perłę żywca białego.
No nie.
Firmowy dom!
Firmowa szopa.
Skrzynki, pewnie z jedzeniem.
Firmowe ławeczki.
Firmowy dom.
O, firmowa znajdźka.
To zaraz ją wezmę. O, firmowe ognisko, o!
Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj.
A, przeskoczyłeś. O kurwa.
No nie no, kolego. Kolego. Panie. Panie. Panie.
Posąg!
Złota rybka.
Co za tępa lewa ryba. O.